Witaj, tu Solverize, witam Cię serdecznie. Rozwiążemy teraz takie zadanie. Wyznacz te wartości parametru m, dla których równanie mx kwadrat dodać m minus 3x odjąć m plus 2 równa się 0 ma co najmniej jedno dodatnie rozwiązanie. To zadanie jest skomplikowane logicznie i też zajmuje dużo miejsca zapis, ale postaram się tak to zapisać, żebyś miał to na jednym ekranie bez potrzeby przewijania filmu gdzieś tam wstecz, żeby zobaczyć, co było wcześniej, ale muszę się naprawdę streszczać, bo jest to i zagmatwane takie logicznie i dużo pisania. Ale zacznijmy od tego, że tutaj współczynnik przy x kwadrat zależy od parametru m, wobec tego no nie wiemy, czy to jest równanie kwadratowe, może być liniowe. I rozpatrzymy sobie ten przypadek na początku. Więc pierwszy przypadek to będzie po prostu, kiedy m jest równe 0. Co się wtedy dzieje? No wtedy znika nam x kwadrat. Tutaj mamy minus 3x, później mamy odjąć 0 plus 2, czyli plus 2 równa się 0. Przeniesiemy, mamy minus 2, podzielimy przez minus 3, no to mamy 2 trzecie. Jest to oczywiście liczba dodatnia, wobec tego można powiedzieć, że to równanie ma co najmniej jedno dodatnie rozwiązanie. Wobec tego już tu sobie notujemy, że m równa się 0 jest jak najbardziej ok, to znaczy spełnia warunki zadania. Na maturze może raczej nie pisz ok, ale że właśnie spełnia warunki zadania. No to teraz przechodzimy do zasadniczego przypadku, kiedy m jest różne od zera i mamy do czynienia z równaniem kwadratowym. Ja sobie tutaj jeszcze dodatkowo podkreślę, że to jest nasze założenie teraz. Tego się będziemy trzymać cały czas. Skoro równanie jest kwadratowe, no to oczywiście liczba rozwiązań zależy od delty. Delta to się równa, już to liczymy, minus 3 do kwadratu, odjąć 4 razy m razy minus m plus 2. No dobrze, <clears throat> to ta delta jest równa m kwadrat minus 6m plus 9. Tutaj mamy dodać 4m kwadrat, a tutaj mamy minus 8m. No to to będzie razem 5m kwadrat minus 14m plus 9. To jest właśnie nasza delta. No i cóż, moglibyśmy sobie od razu zobaczyć, gdzie ona się zeruje. Jakąś deltę m tutaj obliczmy, deltę tego trójmianu m-owego. 196 będzie 14 do kwadratu, minus 4 razy 5, 20 razy 9, 180, czyli mamy 16. Pierwiastek z tego to jest 4, czyli m1 to będzie minus b, a więc 14 minus 4 nad 2a będzie 10, 10 dziesiątych to jest 1. M2 to będzie 14 dodać 4 nad 10, 18 na 10, czyli 1,8. W ten sposób już przynajmniej wiem, gdzie ta delta się zeruje.
Teraz tu sobie tak zrobię dodatkowe miejsce do rozpatrywania kolejnych przypadków. No to załóżmy na początku, że ta delta nasza będzie większa od zera, będzie dodatnia. Kiedy to się dzieje? Muszę tutaj narysować sobie parabolkę m-ową, żeby to określić. Wiem, że mam tutaj 5m kwadrat, czyli ramiona paraboli będą skierowane w górę. Miejsca zerowe to jest 1 oraz 1,8. Zależy mi na tym, żeby ten trójmian miał dodatnie wartości, więc tutaj wybieram fragmenty paraboli powyżej osi, rzutuję je na oś m i dostaję dwa przedziały. Tutaj wyraźnie nie zamalowane, tak. To są takie przedziały, że m należy do przedziału od minus nieskończoności do 1, otwarty suma 1,8 do plus nieskończoności. Dobrze, w tych przedziałach dwóch wiem na pewno, że delta będzie dodatnia. Oczywiście jeszcze będę musiał uwzględniać, że m jest różne od zera, ale to może nie naraz wszystko, tylko na końcu to jakoś się ładnie sklei nam razem. Te wszystkie warunki weźmiemy pod uwagę. Zauważ, że delta większa od zera daje nam tyle, że mamy dwa rozwiązania tego równania kwadratowego. No ale mamy zasadniczy warunek, żeby co najmniej jedno rozwiązanie było dodatnie. I to co najmniej jest takie komplikujące tutaj, bo nie wiemy dokładnie, czy jedno ma być dodatnie, a drugie ma być ujemne. Właśnie może być jakkolwiek. Znaczy może być jedno dodatnie, jedno ujemne. Może być także oba będą dodatnie, ale uwaga, nie zapominaj również o tym przypadku, kiedy jedno jest dodatnie, a drugie jest równe 0. To się rzadko zdarza, bo czasem najczęściej są zadania właśnie, żeby miały różne znaki, a ta liczba 0 jest tak pomijana. Ale tutaj może być tak, że jedno będzie dodatnie, a drugie będzie równe 0. Za chwilkę to wszystko przełożymy dokładnie na warunki, więc tutaj musimy niewątpliwie dać i, no i wymyślić jakieś takie dodatkowe warunki. Po kolei. Może być tak, skoro mamy dwa różne rozwiązania, no to może być tak, że jedno będzie dodatnie, drugie będzie ujemne. No to jak mamy to tutaj zapisać? No na pewno tak, że iloczyn będzie ujemny, bo skoro jedno będzie dodatnie, drugie będzie ujemne, to iloczyn jest ujemny i na odwrót to wiemy, że to są pierwiastki różnych znaków. I wtedy jest dobrze, ale tutaj sobie zrobimy tak, że to sobie skleimy z czymś takim, z takim układem warunków, no bo może być tak, że nie będą miały różnych znaków, tylko na przykład będą dwa dodatnie pierwiastki, albo jeden będzie dodatni, a drugi będzie równy 0. I to się da zapisać tutaj przy pomocy takiego układu, że iloczyn ma być większy lub równy 0, a suma ma być dodatnia. No, przedyskutujmy to. Zauważmy, że jak iloczyn będzie dodatni i suma będzie dodatnia, no to wtedy mamy do czynienia z dwoma dodatnimi pierwiastkami, jest dobrze. Jak iloczyn będzie równy 0, to jeden, co najmniej jeden pierwiastek, no jeden, bo są dwa różne, Jeden pierwiastek będzie równy 0, ale teraz jeżeli suma pierwiastków jest dodatnia, to ten drugi musi być dodatni, prawda? I też będzie dobrze. I teraz, żeby się nie pogubić w tym wszystkim, bo ja to daję do takiego nawiasu, dlatego że no to wszystko jest jakby przy tej delcie większej od zera, <clears throat> to jest złączone z tamtym warunkiem tutaj A. Cały czas jesteśmy w A. I żeby się nie pogubić, to ja sobie ponumeruję może tutaj 1 rzymskie, tutaj damy 2 rzymskie, tutaj damy 3 rzymskie. Zauważ, że układ tych warunków 2 i 3 oznacza, że tu jest koniunkcja. Tu między dwójeczką rzymską a trójeczką rzymską jest i, natomiast między jedynką a tym układem mamy lub. No tak jak powiedziałem, to jest skomplikowane logicznie, ale damy radę. Iloczyn mniejszy od zera, iloczyn to jest c nad a, to będzie minus m plus 2 nad m. To musi być mniejsze od zera. Oczywiście od razu mnożymy przez kwadrat mianownika, mamy m razy minus m plus 2. I to musi być mniejsze od zera. Jak przyrównamy do zera, to to się zeruje w zerze, to się zeruje w dwójce. A jak pomnożymy m razy minus m, to mamy minus m kwadrat, więc ta nasza m-owa parabola będzie miała ramiona skierowane w dół. Interesuje mnie, żeby to miało wartości ujemne, czyli wybieram te części paraboli bez tych miejsc zerowych, rzutuję na osie i odpowiadają temu przedziały takie, że m należy do przedziału od minus nieskończoności do zera otwartego, suma od dwójki do plus nieskończoności. O, ta nieskończoność mi się coś tak połamała trochę. Dobra, tak i tutaj, o, ok. Czyli to jest ten pierwszy warunek. <clears throat> Ja sobie może tutaj właśnie tak w nawiasie napiszę, że to jest pierwszy, rozwiązanie pierwszego, tak? A teraz będę rozwiązywał drugi i trzeci, więc jeżeli chodzi o drugi, <clears throat> iloczyn ma być większy lub równy 0, no to to jest znowuż to wyrażenie minus m plus 2 przez m ma być m tutaj większe lub równe 0, to w takim razie, o to m takie, o teraz jest wyraźniejsze, i pomnożymy sobie znowu przez m kwadrat, to będzie m razy minus m plus 2 większe lub równe od zera. No ja nie muszę tego od nowa robić, bo to jest dokładnie to, co było tutaj. Spojrzę na tą parabolę, tylko będę wybierał fragmenty powyżej osi albo na osi, to odpowiada temu tutaj przedział między pierwiastkami. Czyli tutaj sobie napiszę po prostu, że m należy do przedziału domkniętego od 0 do dwójki. To nic, że cały czas jesteśmy w podpunkcie drugim, kiedy m jest różne od zera, to później to się wszystko złączy razem. Teraz tutaj mogę napisać, że to jest po prostu rozwiązanie tej dwójki. No i teraz jeszcze została trójka. Trójka to jest suma. Suma to jest minus b nad a.
Minus b to tutaj się nam zmienią znaki, czyli to będzie 3 minus m nad a. To ma być większe od zera. Mnożmy przez m kwadrat, to będzie m razy 3 minus m większe od zera. To się zeruje w trójce, to się zeruje w zerze, ale parabolka m-owa będzie miała ramiona skierowane w dół, no bo tu będzie m razy minus m, czyli minus m kwadrat. Niemniej interesują nas wartości dodatnie, czyli te rejony paraboli, które są nad osią. Rzutujemy to na oś i mamy przedział. Tutaj m należy do przedziału od 0 do 3 i to jest rozwiązanie trójki. No już jest nieźle, chociaż miejsca się robi coraz mniej. I teraz zauważ, żeby się nie pogubić logicznie. Pierwsze, najbardziej jakby tutaj najbardziej wewnętrzny nawias, że tak powiem, to jest układ tych warunków drugiego i trzeciego, czyli ja muszę tutaj sobie teraz napisać drugi i trzeci warunek. Co mi z tego wyjdzie, jaka odpowiedź? No to już tutaj piszę. Może nie będę rysował osi, bo to nie jest zbyt trudne. Masz tutaj od 0 do 2, tutaj masz od 0 do 3, czyli wiadomo, że częścią wspólną będzie od 0 do 2. Tylko jaki nawias? No tu 0 należy, tu nie należy, więc będzie bez zera. Tu dwójka należy i tu też, więc tutaj mogę sobie domknąć. To sobie tak jeszcze tutaj podkreślę, że to jest rozwiązanie tego układu warunków 2 i 3. O, to jest coś takiego ważniejszego. I teraz mam tą moją alternatywę. Tutaj to lub, prawda? To jest ten pierwszy, czyli to jest ten waruneczek, lub drugi z trzecim to jest w tym momencie to. I lub oznacza nie, że biorę część wspólną, tylko że biorę sumę, prawda? Ale zobacz, jak tu jest fajnie, bo tak, od minus nieskończoności do zera, potem tutaj masz od zera do dwójki i to jeszcze nawet razem z dwójką i później masz od dwójki do plus nieskończoności. To już jest prawie cała oś liczbowa, to już są prawie, prawie wszystkie liczby rzeczywiste, tylko bez jednej, bez zera. Czyli ja teraz tutaj mogę napisać tak, że z pierwszego warunku lub, i tutaj jest ta koniunkcja drugiego i trzeciego, to ja otrzymuję takie rozwiązanie, że m należy do zbioru liczb rzeczywistych bez tylko zera. O, bez zera, prawda? Jeszcze raz, bo ja łączę te zbiory. Tu było od minus nieskończoności do zera, tu jest od zera do dwójki, pomijam tylko zero, dwójkę zaliczam, idę jeszcze dalej od dwójki do plus nieskończoności, bo lub oznacza, że biorę sumę tych zbiorów rozwiązań, a nie ich część wspólną, więc to sobie też tutaj tak ładnie tutaj zakreślimy. Tutaj sobie przeniesiemy taką strzałeczkę, że to stąd poszło do tego i stąd też poszło tutaj. A teraz jeszcze co mamy zrobić? Tutaj taka była literka I, to znaczy cały czas jesteśmy w podpunkcie A i chcemy, żeby delta była dodatnia. To mamy tutaj waruneczek, kiedy delta jest dodatnia i żeby tutaj to w nawiasie obowiązywało również. A to jest właśnie w tym miejscu efekt tego w nawiasie, prawda? Czyli wszystkie liczby rzeczywiste bez zera. To mamy taki trochę tutaj fuks, że takie łatwe to wyszło. W związku z tym, jeżeli chcemy teraz wziąć część wspólną tego warunku i tego warunku, to wystarczy, że stąd wyłączymy po prostu 0. I to będzie jednocześnie spełnienie tego postulatu, że m jest różne od zera. No i teraz sobie możemy napisać tutaj właśnie, że to jest odpowiedź do A, czyli z A, może tak to ujmę. Mianowicie tutaj będzie coś takiego, że m, i to będą dobre już m-y, takie, które spełniają warunki zadania, należy do przedziału i to będzie tak, od minus nieskończoności, znowu ta nieskończoność mi gdzieś się tutaj skrzywiła, od minus nieskończoności do zera suma, potem pójdzie od zera do jedynki i na końcu pójdzie od 1,8 do plus nieskończoności. Takie m są ok, dlatego że one właśnie tak są w tym warunku, kiedy równanie jest kwadratowe. Delta ma dodatnią, czyli są dwa pierwiastki i albo jeden jest dodatni, jeden ujemny, albo jeden jest dodatni, a drugi też dodatni lub zero, prawda? Czyli mamy to bym sobie mógł tutaj znowuż zaznaczyć takim szlaczkiem i to by się złożyło na to to i jednocześnie też to, prawda? Więc tutaj mam <laughs> takie przejścia, rysuję to jak mogę, żebyś tutaj się mogła połapać w tym wszystkim. Co jest na zielono, jasno, to już jest po prostu z tego A już jest pewne i to będzie na pewno składnik naszej odpowiedzi. No to został nam jeszcze tylko ten przypadek, kiedy delta jest równa 0. Zapiszę sobie tutaj delta równa 0. Jest napisane wyraźnie, że równanie ma mieć co najmniej jedno dodatnie rozwiązanie, więc musi mieć jakieś rozwiązanie, więc delta ujemna nas nie interesuje. Tutaj obliczone są pierwiastki tej delty, no i to było coś takiego, że m równa się 1 lub m równa się 1,8. No to tutaj trzeba po kolei to po prostu rozpatrzyć. I teraz tak, dla m równego 1, no powiedzmy sobie jeszcze tutaj zaznaczmy kolorkiem, żeby było widać, co liczymy. M równego 1 i trzeba oczywiście obliczyć x0, no bo wiemy wtedy, że delta jest równa 0, czyli to równanie kwadratowe ma jedno rozwiązanie. To jest to x0, czyli minus b nad 2a, czyli to będzie 3 minus m nad 2m, no to ile to jest? 3 minus 1 nad 2 razy 1 to jest 2, 2, czyli 1. No i to jest oczywiście liczba dodatnia, czyli powiemy sobie, że m równe 1 jest jak najbardziej w porządku. No i zostaje jeszcze ten przypadek, kiedy m jest równy 1,8.
I wtedy mamy znowu to x0 nasze, to będzie 3 minus 1,8, to będzie jakieś 1,2, na 2 razy 1,8 to jest 3,6. O, to jest 1 trzecia, no ale to jest oczywiście liczba dodatnia, czyli równanie ma co najmniej jedno dodatnie rozwiązanie, czyli m równa się 1,8 jest ok, jest w porządku. No to są wszystkie przypadki, które nas interesują. Ja sobie tutaj wytnę takie miejsce, żeby w ogóle móc dać odpowiedź i zastanowimy się, jaka ta odpowiedź ma być w tym zadaniu. Otóż tak, m równe 0 było dobre. Każde takie m tutaj z tej ramki na jasnozielono napisane jest dobre. I teraz mogę to 0 tutaj umieścić, to mi zaklei cały ten przedział, to będzie od minus nieskończoności do 1. Uwaga, tu było napisane, że jedynka jest dobra, czyli m może spokojnie należeć od minus nieskończoności do jedynki domkniętej. Suma, no i co tu mamy? Od 1,8 do plus nieskończoności, z tym, że 1,8 też było dobre, więc tutaj sobie domykam 1,8 do plus nieskończoności. I to jest wszystko. To jest rozwiązanie tego zadania. Mam nadzieję, że podążałeś ze mną jakoś tutaj i za moimi myślami i rozwiązaniami. Mam nadzieję, że kolory ci trochę pomagają, żeby się w tym połapać. Jest to taka bardziej mapa myśli, ale też wszystko jest dokładnie napisane, rozwiązanie jest pełne. Także dziękuję ci i zapraszam cię do zmagań z kolejnymi zadaniami.